Cześć, siemano widzowie, witam was w pierwszym odcinku na moim kanale z Brawl Starsa. To jest moje główne konto. A ja zrobiłem sobie też inne konto, aby zacząć grać od nowa, nie? Więc zaraz się przeloguję. Dobra. Już jestem na nowym koncie <clears throat> w Brawl Starsie. Tutaj mam 10 pucharków, dlatego że po prostu musiałem zagrać pierwszą grę na Nitę, to dostałem darmowe kredyty z sklepu i dostałem też Buza za darmo, więc w sensie w sklepie był, się wyświetlił, no to mówię, odbiorę, nie, bo bym jeszcze się spóźnił i nie odebrał. <clears throat> Dzisiaj ulepszymy kilka zadymiarzy. O. I zdobędę trochę pucharków. Buz. Zagramy Shelly. Ja już jestem w grze. O nie. Chodź. O, pokonałem go. O nie. Chodź tutaj, no, no. Chodź. Shelly Sigma. Rozwalamy skrzynki. Nita. O nie, El Primo Nita. Dobra, rozwaliłem Nitę.
Winning!
El Primo leży. O nie, bo. <clears throat> No niestety przegrałem. Drugie miejsce, ale to zawsze coś. <clears throat> Mam już. O. Nitę odblokowałem.
I o, na El Primo zbieram teraz. Skin do Shelly. O. Star Drop. Mityczny. <gasps> Jackie! Ale fajnie. Jackie jest mocna. Dosyć. Ulepszymy sobie. I zagramy Jackie. No, dosyć mocne są tutaj postacie. Ona może <clears throat> dużo skrzynek naraz niszczyć i za ścian. O nie. Dobra. Chodź, El Primo. Nie ma El Primo. Dobra, tu jest. O. Poco. Poco Loco. Halo. O. O nie. A, łatwo. Wygrałem, Jackie. O, odblokowałem nowe wydarzenie. Nie chcę grać na nim. Zagram sobie busem. Może być ciężko. Nie, nie jest tak ciężko. Dobra. Halo, gdzie są zadymiarze? Okej. O nie, Shelly się bije. El Primo. Leży. Zobaczmy, gdzie jest ostatni zadymiarz. O, tam jest Brock.
Let's do this. Let's do this.
Tak jak mówiłem, chciałem sobie po prostu z wami zagrać od nowa, bo na moim koncie już mam, no jestem rozwinięty i chciałem zagrać od nowa, bo już nie pamiętam, jak to było, bo zacząłem grać jakieś... Nie, grałem na tamtym koncie jakieś parę miesięcy temu od początku. Dobra, zagram Jackie, zaraz do wam. Zaczynamy. O nie, zużyłem. Mam dwa power cuby. Halo? O, jest kolejna Jackie. Nie ma. No zostaw. Jakie nuby tu grają. Dobra, wygrałem z nią. Chodź. No chodź, bo. Czekajcie, zbiorę power cuby. O nie, zużyłem ulta. Niepotrzebnie. O, Barley. A. Wygraliśmy. I mamy kredyty do El Primo. Kolejny rzadki zadymiarz. Jesse. I teraz bardzo rzadki. Okej, jakiś O nie, nie możemy. Zaraz do was wrócę, jak zdobędę te 100 kredytów. Okej, wygrałem. I czy mam już te 100 kredytów? O, dostaję star dropy za wygrane te. O, mam misję. Jaka misja? O, odblokowałem kredyty.
<clears throat> W następnym odcinku może zrobimy mały opening z karnetu i odblokujemy Jessie. Dobra, także w tym odcinku to już będzie wszystko. Trzymajcie się, nara.